Cześć, z tej strony Monika. Na prośbę jednej z Was nagrywam dzisiaj film o pielęgnacji moich włosów. Może słuchajcie, dzisiaj nie wyglądają za bardzo wyjściowo, dlatego że przed chwilą nagrywałam i zakładałam i ściągałam bardzo dużo ubrań, więc są lekko nadwątlone, ale też widzicie, jak wyglądają te włosy po całym takim dosyć aktywnym dniu. Mam teraz nowe miejsce do nagrywania, także piszcie, czy podoba Wam się sceneria z tyłu. Dzisiaj jest wyjątkowo może taka zagracona, dlatego że są tam moje rzeczy, bo nagrywałam przed chwilą filmy, także weźcie proszę, mi to wybaczcie. Wróćmy teraz do tematu włosów. Co mam na co dzień? Zacznijmy od tego, co mam, co mi się sprawdza, przejdźmy potem do tego, co mi się mniej sprawdza. Może jakieś 2 lata temu zaczęłam się interesować stanem moich włosów. Urodziłam dziecko, później się skończył ten okres, kiedy włosy się fajnie trzymają i zaczęły mi włosy lecieć normalnie, słuchajcie, garściami. Ja się bałam, że będę musiała iść do trychologa, a wiecie jak to jest, małe dzieci i tak dalej, no naprawdę większość kobiet jednak rezygnuje z wycieczek po lekarzach i idzie dopiero jak już naprawdę musi. W sumie nie powinno tak być, no ale taka jest rzeczywistość, tak to wygląda. Więc zaczęłam się interesować tematem włosów i już Wam pokażę, czego się dowiedziałam, czego używam i co mi się sprawdza. Zacznijmy od marki ANWEN i od razu mówię Wam, że ANWEN mi się sprawdza najlepiej. Testowałam droższe, tańsze marki, czasami takie już zupełnie drogie, typu 60-80 zł za szampon i to każde włosy są inne. Też w zależności od porowatości, bo teraz jeżeli oglądacie te wszystkie filmy na temat włosów, to pewnie zauważyłyście, że dziewczyny zwracają uwagę na porowatość. I ja, mając włosy kręcone, zakładałam, że mam włosy wysokoporowate. Dopóki nie poszłam do swojej fryzjerki i się jej po prostu o to zapytałam, bo słuchajcie, nijak nie umiałam tego ocenić, a ona mi mówi, że mam wszystkie pory ładnie pozamykane. Czyli zupełnie inaczej. Zresztą stwierdziła, że mam włosy bardzo zapielęgnowane, co mnie też zaskoczyło. No ale okej, skoro tak. I kupuję sobie te wszystkie szampony i te produkty zazwyczaj do włosów średnioporowatych. Wiecie, tak na wszelki wypadek. Nie szkodzi to, ale bardzo dobrze wpływa na moje włosy i zauważyłam, że właśnie te kosmetyki do włosów średnioporowatych sprawdzają mi się najlepiej. Tutaj mamy szampon Wake It Up, kawowy szampon enzymatyczny. On pachnie kawą, ale taką, wiecie, zsiedziałą. Nie za fajny jest ten zapach, ale działa fajnie, fajnie myje.
I słuchajcie, zaraz pokażę Wam też produkty, po których włosy mi naprawdę zaczęły rosnąć. Mam bardzo dużo, tak jak ostatnio byłam u fryzjerki, mówi mi, że mam bardzo dużo tych baby hair, takich króciutkich włosów, co wizytę mówi właśnie, że nadal się pojawiają. Także super, coś tam działa, może będę miała grzywę lwa. Jak zobaczycie, to będziecie wiedziały dlaczego. Także używam tego. A a propos właśnie tego porostu włosów, to używam też Mint It Up. To jest szampon peelingujący i używam go mniej więcej raz w tygodniu. Chyba że sobie zapomnę, no to prawda, trochę rzadziej. Bardzo fajny, te szampony są troszeczkę droższe. On ma w sobie takie drobinki i polecam Wam za mocno tym nie peelingować głowy, bo to się tak wydaje, że orety, to nie działa. Już raz sobie tak ściągnęłam na skórek, że chodziłam i się drapałam cały tydzień po głowie, miałam bardzo podrażnioną skórę, więc nie ma co przesadzać, tylko na spokojnie. Jest to szampon miętowy, także myślę, że to też pobudza wzrost i podejrzewam, że te nowe włoski to jest właśnie zasługa stosowania regularnie tego oto szamponu. Może nie na 100%, bo wiecie, ja tutaj sobie za nic nie dam ręki uciąć, ale takie są moje przemyślenia, że to ma wpływ i ten szampon mi się fajnie sprawdza, doczyszcza. Jeżeli chodzi o mycie włosów, to ja stosuję metodę omo, czyli odżywianie, mycie, odżywianie właśnie albo z tym, albo z tym szamponem. I korzystam sobie tutaj głównie z odżywek ANWEN. Mam tutaj na przykład proteinową zieloną herbatę, średnia i niska porowatość. Ona bardzo mi się fajnie sprawdza. Mam też bez, o różnej porowatości, odżywka do włosów. Także akurat tutaj widzę te dwie marki ANWEN, bo jakiś czas temu postanowiłam wykonać próbę i skorzystać z tej marki Stars. I nie do końca jestem zadowolona. Pomimo tego, że niby te kosmetyki są dedykowane do moich włosów, to jakoś jednak ANWEN bardziej mam wrażenie, że nawilża moje włosy. One są w lepszej kondycji, jak stosuję te odżywki, niż jak stosuję te. Dlatego te, które mam, o to jest humenktatowa, te, które mam, zużywam w metodzie omo jako ten krok pierwszy, czyli objeżdżam sobie tą odżywką, powiedzmy, włosy odtąd w dół, potem myję głowę gdzieś dotąd i skórę głowy całą, następnie to spłukuję, albo czasami, kiedy na przykład powiedzmy 3 dni temu myłam włosy, bo mniej więcej tak myję co 3 dni, to wtedy już ich nie myję, ale jeżeli załóżmy 6 dni temu myłam włosy, to jeszcze tą pianą, która mi tu powstaje, przejeżdżam sobie po całych włosach, dopiero wtedy spłukuję i nakładam sobie na przykład taką odżywkę.
Potem ją rozczesuję i włosy są naprawdę super. Używam też tego szamponu, delikatny szampon bergamotka i pomarańcza, bardzo ładnie pachnie, on jest bardzo delikatny, rzeczywiście ten jest enzymatyczny, to ten jest troszeczkę bardziej doczyszczający, a ten mniej, także do częstszego używania, ale staram się też, słuchajcie, nie myć tych włosów częściej niż co trzeci dzień, bo po prostu potem widzę, że są przesuszone. Tym bardziej, że ja włosy suszę suszarką. No teraz co drugi dzień, kiedyś nawet codziennie i to jednak bardzo źle wpływa na włosy. Także tutaj te Stars from Stars, nie jestem z tego zbyt zadowolona. Mam tutaj też stylizator proteinowy do włosów kręconych, marka ONLYBIO i też nie jestem za bardzo zadowolona. Chyba z ANWEN też był kiedyś stylizator, tak mi się wydaje, albo z tego Stars from Stars. O, z tego Stars from Stars miałam stylizator i był lepszy niż ten. Z tego jestem mniej zadowolona, potem mam bardziej twarde włosy, a nakładam go tak, że włosy sobie całe polewam wodą, tak normalnie jak do mycia. Na przykład jak w jeden dzień już to zrobiłam, to w drugi dzień już polewam tylko wodą i przesuszam bez nakładania stylizatora, ale za pierwszym razem polewam całą głowę wodą, tak żeby były bardzo mokre te włosy. Nakładam go tutaj powiedzmy taką małą łyżeczkę od herbaty i od spodu wciskam w te włosy, tak żeby aż woda leciała. Wtedy jego się nakładają po prostu mniejsze ilości i włosy nie są takie sztywne. Potem biorę ręcznik i sobie tym ręcznikiem odsączam i odczekuję około 15-20 minut przed suszeniem, żeby one tak naturalnie jeszcze ta woda pospływała z tych włosów, a potem je suszę suszarką. Aktualnie mam tą. Miałam bardzo fajną suszarkę, ale słuchajcie, spaliła się, po prostu się wyłączyła i kaplica, także niestety nic z tego. Mam tą z Remingtona, tą część dyfuzor można ściągnąć, ale ma lepsze efekty niż tamta, co ciekawe, ta mniej przesusza włosy. Także widocznie tak miało być, tamta musiała odejść, a w zamian za to mam dużo, dużo lepszy model. Ona ma też bardzo długi ten kabel, bo on ma chyba z 2 metry. Także super. Świetnie mi się sprawdza. Ja na takiej suszarce suszę sobie na środkowym tym wiatraczku i na środkowej temperaturze. Także nie używam zbyt mocnej temperatury, nie używam też zbyt mocnego nawiewu. Wolę je posuszyć, te włosy, 5 minut dłużej, a mieć bardziej takie nawilżone, wiecie, nie takie przesuszone, twarde włosy, tylko mięciutkie, nawilżone i właśnie dzięki temu to uzyskuję. Stosowałam też kiedyś, a teraz bardzo rzadko mi się zdarza i chcę do tego wrócić, Olejowanie włosów. Olejowanie konkretnie tym olejem ma, jak widzicie, cały jest jeszcze zapas, bo właśnie chcę wrócić. Ostatnio nie robiłam tego, może z pół roku. I już Wam mówię dlaczego, bo skończyłam jedno takie opakowanie oleju i postanowiłam sobie kupić coś. Produkt premium typowo do włosów, takich jak moje. I zakupiłam olej chyba za 60 czy 70 zł, jakiś taki, wiecie, specjalistyczny. No klapa, po prostu klapa, bo jak go nałożyłam na włosy, to mi strasznie włosy przesuszył. Także widocznie nie był dostosowany jednak do moich włosów, pomimo tych wszystkich opisów, dobrych opinii i tak dalej. Żałuję, że nie można było kupić jakiejś małej pojemności tego oleju, żeby sprawdzić, czy moje włosy się z nim polubią. Z tamtym się kompletnie nie polubiły, musiałam go wręcz wyrzucić, dlatego że słuchajcie, jak go nakładałam na głowę, to nakładałam go rękami i tutaj w tych przestrzeniach między palcami bardzo zaczęła mi się przesuszać skóra. Także być może mam na niego po prostu alergię na któryś z olejów, który tam wchodził w skład. Natomiast ten mi się świetnie sprawdził, super mi nawilżał włosy, nic mi się potem dziwnego nie działo, słuchajcie, dlatego tak i robię to tak, że zwilżam włosy na początku wodą, można tam wodą z cukrem, bo są przepisy, jest cała masa fajnych włosomaniaczek, możecie sobie tam poszukać, które radzą, jak to robić dokładnie. Ja je po prostu zwilżam wodą, nakładam ten olej, z tym, że nie nakładam tak, żeby, wiecie, włosy aż ciekły tym tłuszczem, tylko tak, żebym czuła, że jest olej, ale nie za dużo. I zawijam sobie czepek na głowę i po jakimś pół godziny przychodzę, spłukuję to ciepłą wodą bez użycia szamponu i nakładam, o, tu mam akurat wyszczerbione <laughs> opakowanie, ale świeże opakowanie, jeszcze nie używane. Kiełki pszenicy i kakao, to jest maska do włosów też z ANWEN. To już jest moje drugie albo trzecie opakowanie, także sprawdziła mi się świetnie właśnie w tym duo. Nakładam ją właśnie na takie przepłukane ciepłą wodą mokre włosy. Znowu zawijam turban na jakieś pół godziny. Słuchajcie, u mnie to przy małych dzieciach to nigdy nie wiecie ile, czy to jest 20 minut, czy to jest godzina, bo wystarczy, że któreś coś chce i już się czas rozjeżdża, ale czy tak, czy tak, krzywdy nie robi. Potem włosy spłukuję i myję właśnie jakimś takim delikatnym szamponem. Jeżeli widzę, że są takie dosyć twarde i tępe, no to dokładam odżywkę, ale nie zawsze trzeba, także to pewnie zależy od tego, jak długo przetrzymam. Mam tutaj jeszcze też ONLYBIO maskę i ta maska to tak, dla włosów średnioporowatych też nie najlepiej mi się sprawdziła.
Ta jest po prostu dla moich włosów lepsza. Pamiętajcie też o tym, że każda z Was ma inne włosy, dlatego też tak to działa, że z polecenia czasami coś kupujemy, tak jak ja kupiłam ten olej i to całkiem drogi, a później się okazuje, że to po prostu na nas nie działa fajnie, więc takie nowości też byłoby testować z jakąś właśnie koleżanką czy koleżankami, że kupujecie jedno opakowanie i się dzielicie na dwie lub trzy osoby i wtedy być może byłoby to po prostu bardziej ekonomiczne i bardziej dopasowane do Waszego stylu włosów, do Waszego skrętu, bo ja tutaj mam, jak widzicie, taki skręt niezbyt mocny, bo tam widzicie na filmach, że coś jest, ale z bliska nie widać, więc takie bardziej ściśnięte fale, może nie do końca loki, tutaj już mi się rozprostowały. Na noc zawiązuję włosy w kucyk, nie ma opcji założenia jakiegoś turbanu czy czegoś takiego, bo śpię z trzyletnim dzieckiem, które mi wchodzi na głowę, ciągnie mnie za te włosy, a ja, jeżeli chodzi o włosy, jestem bardzo wrażliwa, bardzo nie lubię ciągnięcia za włosy, nawet delikatnego, dlatego wolę je mieć dobrze związane, tak żeby mnie tam nic nie ciągło. I dziecko mi, wiecie, wchodzi na te włosy, tratuje je, więc one mi się rozprostowują też bardzo. Póki nie miałam dzieci, to mam wrażenie, że miałam lepszy skręt, także może te ciąże źle wpłynęły na moje włosy. A propos ciąży, jeżeli chcecie posłuchać o moich ciążach, to też Was zapraszam na mój kanał, bo pewnie nagram coś takiego jako nawet taką pamiątkę dla siebie, póki jeszcze pamiętam, jak to było. Także włosy muszę związywać i po prostu rano je sobie zwilżam wodą już bez tego stylizatora i przesuszam. A jeżeli mi się tu zdarza przyklap, bo czasami mi się zdarza, że wiecie, wysuszę włosy, wszystko jest tak, tragedia, to zwilżam tą część sobie wodą, chwytam włosy o mniej więcej w ten sposób i przesuszam suszarką tu od spodu i tu od spodu. I one wtedy się robią, o, wtedy się tutaj ładnie podnoszą. Także myślę, że też przy prostych włosach, jak robicie sobie przedziałek, a chcecie mieć taki efekt ładny, no to myślę, że też ten sposób będzie fajny, właśnie dobrze zmoczyć tą część, podnieść sobie i przesuszyć tu suszarką ze spodu, tu z góry i się jakoś to wszystko ładnie ułoży. Mam nadzieję, że ten film coś Wam pomógł. Jeżeli byłyście ciekawe, no to teraz już wiecie, czego używam, jak się to u mnie sprawdza i które kosmetyki są dla mnie najlepsze. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie o łapkach w górę i zapraszam Was na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!